I hej, cześć, siemano, z tej strony MaklerGames, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. I w dzisiejszym filmie wam pokażę, jak zrobić, uwaga, źle zabrzmi, zestaw montażu do Blastera. Tak jest, między innymi taki kit, kit, który właśnie e, będzie wam potrzebny, niezbędny, aby zrobić Rayguna, między innymi Rayguna różowego, Rayguna y, tego niebieskiego i tak dalej. Wiecie, te cztery Raygany to są ogólnie czterymi e, właśnie bardzo silnymi brońmi na tej mapie. Lecz oczywiście zanim pokażę, jak je robić, musicie chyba wiedzieć, jak stworzyć, jak znaleźć te części, ponieważ każda część ma trzy lokacje, a jako że są trzy, więc muszę wam pokazać, gdzie one się respią. Pierwsza część znajduje się w obrębie jakby głównym Nuketowna, ogólnie w żółtym domu, a pozostałe części, czyli dwie, są w bunkrze i ogólnie, jak już mówiłem, to jest jakby taki ostatni poradnik, który, który wam właśnie będzie taki łatwy, wiecie, do ogarnięcia i w ogóle, ponieważ kolejne będą trochę zaawansowane, więc jeśli będziesz chciał oglądać te zaawansowane, musisz pierw obejrzeć te. A więc ta część się respi właśnie tutaj, na dole w parterze, w żółtym domku na tym stole. To jest pierwsza lokacja tej pierwszej części. Druga część właśnie tu jest tutaj, jak widzicie, mamy ten taki, e, tą rurkę, ten drut, podnosimy i jeśli tutaj, tutaj nie ma i będzie właśnie na tym stole, to jest właśnie trzecia lokacja tej pierwszej części. Druga część znajduje się przy pokoju do E M P D, jakby dokładnie mówiąc w izolatce, to będzie taki słój, jak widzicie po lewo wchodzicie do izolatki, macie właśnie tutaj tą część, ale jeśli ta część się nie zrespi, obracacie się sto osiemdziesiąt i macie wejście do izolatki, dokładnie mówiąc do serwerowni E M P D i właśnie na tym krześle będzie druga lokacja, ale jeżeli nie ma tam na górze i nie ma na tym krześle, trzecia lokacja znajduje się właśnie w tym miejscu, na tej, na tej szafeczce, więc to jest już druga część, to są wszystkie trzy lokacje tej drugiej części. Przechodzimy do trzeciej. Aby uzyskać trzecią część, udajecie się do ogólnie generatorów, do pomieszczenia, które się nazywa storage, czyli po polsku magazyn, i od razu po lewo, jak widzicie, mamy, macie kolejny słój, jest na tych beczkach zielonych, ale jeszcze, jeżeli tu nie będzie, będzie właśnie na tej tutaj ogromnej takiej pule z jedzeniem. I trzecia część, czy trzecia część właśnie będzie tutaj o, na tych, na tych beczkach, więc to są wszystkie trzy części i trzy lokacje. Teraz wystarczy tylko to zrobić. Aby to zrobić, udajecie się do domku, e, głównego operacyjnego, czyli tam, gdzie, się, gdzie jest Rushmore, czyli ten główny komputer. I udajecie się na górę i właśnie tworzycie ten dev kit, ten jakby ten kit do Rayguna, do stworzenia Rayguna. I to chyba na tyle. Teraz właśnie tylko wystarczy oczywiście zrobić Rayguna, pozyskać jakby pusty, pustą fiolkę, no i zacząć robić, więc to oczywiście wam pokażę w kolejnych poradnikach, jak to zrobić. W tym poradniku chcę, żeby taki był prosty, żebyście wiedzieli, jak to zrobić, a potem wiadomo, jak zacząć ulepszać, ponieważ jak widzicie, są cztery kolory, czyli cztery Raygany. Tam żółty, różowy, pomarańczowy i jakiś tam jeszcze niższy, nie pamiętam dokładnie, ale no, będę właśnie pokazywał w kolejnych poradnikach, jak robić każdy poszczególny upgrade. A, a jak wiecie, Raygany są dosyć silnymi brońmi, a jako że tutaj, jest, tutaj są cztery do zrobienia, są w miarę proste i mam nadzieję, że postaram się tutaj wam je pokazać. Tak czy inaczej będziemy kończyli i w już kolejnym poradniku właśnie będę wam pokazywał, jak zrobić podstawowego Rayguna, jakby jak uzyskać, aby oczywiście zacząć robić upgrade. Tak czy inaczej, kolejne, jak już mówiłem, będą zaawansowane, więc jeśli chcecie zapamiętać krok po kroku, najlepiej sobie weźcie kartkę i długopis.
Tak czy inaczej dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam pomogłem, choć trochę, jeśli oczywiście pomogłem, zostaw lajka, subskrybuj kanał właśnie, aby otrzymywać najnowsze informacje w Black Ops cztery, ponieważ ten kanał ma na celu podawać jak największą ilość informacji. Tak jest, niedługo będzie kolejny update wideo, ponieważ ostatnio przez ostatnie trzy dni otrzymujemy same poradniki. Zresztą tych poradników jest dużo, więc, więc próbuję być na bieżąco właśnie tak, abyście wiedzieli, jak tutaj na mapie co robić i tak dalej, żeby mieć oczywiście fun z grania w zombie. Tak czy inaczej, niedługo się też pojawi update video właśnie, które pokaże, jak, jak będzie wyglądał przyszłościowy content w operacji Apokalipsa Z w Blackoutie oraz Multiplayer, więc się przygotujcie na to, ponieważ sporo mamy różnych ym, z plików gry, rzeczy i tak dalej, zdjęć, które niedługo będą w grze, także czekajcie na to. Tak czy inaczej chcę jakoś to zbalansować tak, aby wy, gracze Blackouta oraz Multiplayer, otrzymywaliście właśnie filmy i content, jako że właśnie teraz wyszło, wyszła nowa mapa do zombie, żebyście wy jako gracze zombiaków też coś otrzymywali, a jako że poradników jest dużo do roboty, próbuję robić ich jak najwięcej i jakby, wiecie, trochę powiedzmy olewam to, co robię generalnie zawsze, więc sorry za to, ale mam nadzieję, jak już mówiłem, postaram się to wszystko zbalansować tak, żebyście, żeby każdy otrzymał swój film. Tak czy inaczej będę kończył, dzięki wam za oglądanie i do następnego. Na razie. Makler out.
Did you really think you could contain me?
Show them no mercy! They ain't backing down, Tac.